Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro od czterech stopni na północy przez dziewięć w centrum do dwunastu na południowym zachodzie. O białych świętach na razie nie ma co marzyć. Zapraszam na Teleexpress w środę dwudziestego trzeciego grudnia. Zaczynamy. Ponad trzysta tysięcy chętnych z tak zwanej grupy zero już zgłosiło się do szczepień przeciw koronawirusowi. Za cztery dni podane zostaną pierwsze dawki. Logistyka dystrybucji szczepionki jest już opracowana. Trudna sytuacja europejskich transportowców, którzy utknęli w Wielkiej Brytanii. Dopiero wczoraj wieczorem Brytyjczycy porozumieli się z Francją w sprawie przywrócenia ruchu przez kanał La Manche. Pierwsze promy z ciężarówkami z Dover już popłynęły, ale rozładowanie korków potrwa. Miliard złotych ze specjalnej tarczy trafi do regionów turystycznych na południu kraju. To wsparcie dla gmin i powiatów dotkniętych zakazem turystyki zimowej. Rosyjska opozycja żąda wszczęcia postępowania karnego w sprawie zamachu na Aleksieja Nawalnego. Z całego kraju płyną wnioski do Komitetu Śledczego i Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Organy ścigania wciąż jednak nie reagują. Wracamy do kraju. Tragiczny wypadek na Pomorzu. Auto uderzyło w drzewo i dachowało. Na miejscu zginęło dwóch braci, siedemnasto i dziewiętnastolatek. Strażacy jadący z pomocą także mieli wypadek. Za chwilę o tym, jak wypieka się opłatki, ale takich ciekawostek mamy dzisiaj więcej. Sprawdźmy oto szczegóły. Klimatycznie, kolorowo, lampki na choince roztaczają świąteczny blask i w wielu domach tak ozdobione drzewka błyszczą już gotowe na święta. Jest jeszcze chwila, by sprawdzić, czy aby na pewno zakupione światełka są bezpieczne. Kiedy nie można pójść na koncert, można wyjść na balkon. Pracownicy Osiedlowego Klubu Kultury Polonez w Kielcach zorganizowali wyjątkowe świąteczne słuchowisko. Znane i nieoczywiste historie o Wawelu. Teraz będzie można je poznać, oglądając serial Wawel Królestwo Odkryte. Produkcja liczy dziesięć odcinków, wszak jest wiele do opowiedzenia. Ten rok należał do Roberta Lewandowskiego, na co są kolejne dowody. Od ubiegłego Sylwestra Polak strzelił czterdzieści siedem goli i tego wyniku nikomu nie udało się przebić, czy choćby nawet wyrównać. Szansę, by dogonić Polaka, miał jeszcze Cristiano Ronaldo, ale jej nie wykorzystał. W pierwszy dzień świąt o godzinie dwudziestej pierwszej Jedynka pokaże dokument o Krzysztofie Krawczyku, a w nim największe przeboje, niepublikowane dotąd fragmenty koncertów i rozmowy ze współpracownikami. Jeden z nich jest gościem Marka Sierockiego. Cześć, Marku. Krótki dzień to dla niego nie problem. Bartosz Dolny z miejscowości Lubomy w Wielkopolsce posesję oświetlił tak, że jasno jest nawet po zmroku. Za chwilę Teleexpress Ekstra, jutro Krzysztof Ziemiec. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dzień dobry, ruszamy z Teleexpressem Ekstra. Na początek świąteczne dni wolne. Miliony uczniów w Polsce już mają wolne do nauki tradycyjnej lub zdalnej. Wrócą dopiero osiemnastego stycznia, tym razem ze względu na pandemię nie będzie wyjazdów na ferie zimowe. Jednak już teraz wiadomo, że nikt nie powinien się nudzić. Pomagał chorym na COVID dziewiętnaście, teraz sam jest w potrzebie. Młody ratownik medyczny walczy o życie, o jego, a jego koledzy apelują do ozdrowieńców o oddawanie osocza. W Szczecinie przed Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa wielka mobilizacja dawców osocza i krwi. Czas przed świętami Bożego Narodzenia upływa na zakupach, przygotowaniach, strojeniu domu. Wiele ozdób kupujemy w sklepach. A jak to wyglądało na przykład sto lat temu? Twórczynie ludowej gospodynie opowiedziały, jak drzewiej to bywało. Za chwilę przypomnimy przebój Johna Lennona, ale to nie wszystko. W dobrym tonie są dziś tematy okołoświąteczne i takich też nie zabraknie. Proszę, oto skrót. Święta tuż, tuż. Za chwilę zacznie się wspólne kolędowanie. Artyści Opery i Filharmonii Podlaskiej z tej okazji przygotowali specjalny koncert z udziałem publiczności, której nie będzie jednak na widowni. Tradycją były ich coroczne występy przy Franciszkańskiej. Tym razem żywej szopki tam nie będzie, ale artystów z krakowskiego zoo świąteczne wyzwanie nie ominie. Szykują premierę żywej szopki w ogrodzie zoologicznym. Czas na prognozę pogody. Śniegu nie będzie, ale może nie będzie tak źle. Na pewno będzie udana. W swojej karierze podejmował wiele wyzwań, tym razem spróbował sił na Dzikim Zachodzie. Tom Hanks wystąpił w swoim pierwszym westernie. Zabiera widzów w podróż do Teksasu z połowy dziewiętnastego wieku. Piłkarzom też się zdarzają złośliwe zagrania, ale zwykle wtedy, kiedy inne im nie wychodzą. Dlatego Lionel Messi sięga po nie bardzo rzadko. Co prawda w poprzednim sezonie przyćmił go Robert Lewandowski, ale filigranowy Argentyńczyk nie kończy roku z pustymi rękami. Czas na informacje muzyczne. dwadzieścia lat temu na szczyt brytyjskiej listy przebojów trafił utwór Just Like Starting Over Johna Lennona. Był to pierwszy solowy numer jeden artysty w ojczyźnie, o czym Marek Sierocki. Dobrego wieczoru Państwu życzę. Za chwilę O co chodzi prowadzi Krzysztof Skowroński, a jutro tu Krzysztof Ziemiec. Do widzenia.